Drodzy słuchacze Jaskini Słowa, szczęść Boże, dobry wieczór, dzień dobry, witajcie. Miało nie być komentarza do niedzielnych czytań, ponieważ komentuję te niedzielne czytania już od ponad trzech lat, więc łatwo można znaleźć komentarze sprzed trzech lat. Jeśli wpiszemy w wyszukiwarkę na YouTubie trzynasta niedziela zwykła w roku C, no to znajdziemy odpowiedni komentarz do tekstów, które y, czytamy w tym roku. Więc warto to zrobić i w ciągu wakacji nie będzie pojawiało się wiele nowych nagrań z tekstami y, skomentowanymi do niedzielnych czytań, bo można je znaleźć, są już nagrane. Natomiast ta najbliższa niedziela nie jest taka zwykła, jest zupełnie niezwykła, jest uroczystością świętych apostołów Piotra i Pawła. W związku z tym Kościół przeżywa tą uroczystość używając innego zestawu czytań niż ten, który z reguły mamy w niedzielę w naszej liturgii, więc postanowiłem tak przed wakacjami przygotować jeszcze jedno nagranie z tekstami tej niedzieli, dwudziestego dziewiątego czerwca. Zapraszam więc do wysłuchania, ale także do zatrzymania tych nagrań, do tego, by otworzyć Pismo Święte, by przeczytać może szersze fragmenty, ich konteksty, postawić konkretne pytania, by przyjść do Kościoła na liturgię Słowa, na liturgię Eucharystii, już mając jakieś przygotowanie, by, by lepiej słuchać, by rzeczywiście nie tylko słuchać, ale usłyszeć to Słowo. Przy okazji też chcę bardzo Wam wszystkim podziękować za cały rok wspólnej pracy, wspólnego odkrywania różnych przestrzeni Pisma Świętego. Zachęcam do tego, by przeglądać dostępne już nagrania, powracać do nich. Są cykle wakacyjne przygotowane przeze mnie, są cykle komentarzy do psalmów poszczególnych, są historyczne fragmenty Biblii, są opowieści o archeologii, o, o geografii, o tworzeniu się kanonu Pisma Świętego, interpretacji, jak Kościół interpretuje Biblię. Mnóstwo, mnóstwo wykładów, dziesiątki, setki godzin wykładów, które mogą nam pomóc w czasie różnych wakacyjnych wycieczek, wypraw, a czasem odpoczynku po prostu w swoim fotelu w domu. Dziękuję Wam za to wspólne towarzyszenie, za wszystkie komentarze, przesłane maile, udostępnianie, klikanie pod filmem tych łapek w górę, które też pomagają docierać do większej grupy odbiorców. Dziękuję za wszystkie wpłaty na zrzutka kropka p l. Link jest także pod tym filmem. To dla mnie nie tylko taki wyraz wdzięczności, ale przede wszystkim takie zobowiązanie do tego, by dalej coś robić. I, i dzięki tej waszej, waszemu wsparciu i waszej pomocy jestem w stanie nagrywać kolejne nagra-, nagrania i przygotowywać, planować już to, co będzie w nowym sezonie spotkań, a będzie tego dużo. Więc tym bardziej dziękuję i proszę też o takie wsparcie. Pierwsze czytanie tej niedzieli uroczystości Piotra i Pawła to opowieść o Piotrze, rozdział dwunasty Dziejów Apostolskich, pierwsze jedenaście wersetów. Przypomnę tylko, że autorem dziejów jest Łukasz, który był towarzyszem świętego Pawła, który był autorem Ewangelii. No i właśnie to jest pierwsze pół dzieła, bo dzieje apostolskie są kontynuacją i dopiero razem czytając Łukasza i dzieje widzimy jakiś taki pełniejszy obraz tego zamysłu Łukasza wobec relacji o, o Jezusie i o Kościole, o, o Kościele. On pisał dla wspólnot pochodzenia zarówno pogańskiego, chrześcijan, którzy byli poganami, ale także pochodzenia żydowskiego, by pokazać jedność, rozwój Kościoła od zmartwychwstania w zasadzie w pierwszym rozdziale Ewangel- Dziejów Apostolskich aż do uwięzienia Pawła w Rzymie. I może też przy okazji historii Piotra i Pawła warto całe Dzieje Apostolskie przeczytać, tym bardziej, że w drugiej połowie października Jaskinia Słowa przygotowuje pielgrzymkę na Cypr szlakiem świętego Pawła właśnie. Jeśli ktoś z Was chciałby pojechać ze mną na Cypr biblijnym szlakiem, bardzo biblijna, głęboka pielgrzymka i modlitwa, to proszę napiszcie maila, a prześlę Wam program, informacje o tym, jak się zapisać i jaki jest koszt, jaki jest konkretny termin. To wszystko na moim kanale znajdziecie. Więc proszę o maila w tej sprawie. Jaki jest cel dzieła Łukasza? Pokazanie, że Ewangelia jest wypełnieniem obietnic Starego Testamentu, wypełnieniem przez Jezusa, przez Ducha Świętego, a druga rzecz, że pomimo prześladowań Kościół rozwija się, rośnie, bo jest jednością. Pośród różnych sporów Kościół jest jednością. Razem skupieni na modlitwie.
Ciekawie to widać dzisiaj, bo opowieść tego fragmentu jest o tym, że Piotr jest w więzieniu i pilnuje go cztery straże, cztery oddziały straży więziennej, w każdym oddziale po czterech żołnierzy, czyli cztery razy cztery. Tylu żołnierzy go pilnuje, więc cztery straże i jeden kościół. To znaczy Kościół modli się za niego nieustannie do Boga, czytamy. Bardzo ciekawa różnica, to znaczy czterech żołnierzy w każdym oddziale i cztery oddziały i jedność Kościoła, który modli się za Piotra. A czemu się modli? Piotr jest pojmany przez Heroda Agryppę. To był wnuk Heroda Wielkiego, który chce ugruntować swoją władzę w Judei, który chce, który chce jakoś wejść w tą politykę rzymską, ale jednocześnie chce trochę się przypodobać Żydom, więc zabija Jakuba, czytamy o tym w pierwszym wersecie, i więzi Piotra, czyli chce pokazać, że on dominuje nad rodzącym się chrześcijaństwem, czyli Żydzi no, mogą spać spokojnie, bo po to to robi, żeby troszkę się im przypodobać. O, gdy spostrzegł, że to spodobało się Żydom, uwięził Piotra. Więc to tutaj widać. I teraz są aniołowie, Kościół się modli, strażnicy strzegą, pojawia się anioł i światłość zajaśniała w celi. Piękny obraz. Cela, która jest ciemnością, smutek, zamknięcie, obawa i jest światłość, którą pochodzi od anioła. Piotr nie rozumie tego, co się dzieje. Myślał, że to jakieś widzenie, natomiast w pewnym momencie rozumie, że to interwencja Boga. Piotr przyszedł do siebie, doszedł do siebie, roz... obudził się z takiego jakiegoś stresu, strachu i powiedział: teraz wiem, że Pan posłał swego anioła. I tego wszystkiego, czego oczekiwali Żydzi, wyrwał mnie z tego wszystkiego. Piotr czuje, że go coś uderzyło w bok. Ciekawa aluzja do, do boku Chrystusa. Z tego boku wypłynęła krew i woda i tam bierze początek Kościół. A tutaj znak ożywienia przedstawiciela Kościoła przez Chrystusa. Także bardzo ciekawe nawet to zwrócenie uwagi na ten bok, to nie jest zwykłe szturchnięcie. I uwalnia go przed Paschą. Więc też ciekawe, bo przed Paschą to jest ta noc paschalna, to jest ten moment, jak Izrael, który przechodzi z niewoli Egiptu do wolności ziemi obiecanej.
Bóg jest Panem. Panuje, jest ponad tą ludzką historią, nawet w takich systemach jakiegoś terroru, jak, jak to było za czasów Heroda Agryppy. A Kościół jest jeden. Siłą Kościoła jest jego jedność, wierność, zasłuchanie w Ducha Świętego. Piękny tekst. Potem mamy psalm. No właśnie odpowiedź na to, co przeczytaliśmy przed chwilą. Psalm trzydziesty czwarty, wersety od drugiego do dziewiątego. Psalm, w którym powtarzamy: od wszelkiej trwogi Pan Bóg mnie wyzwolił. To hymn wdzięczności, hymn zaufania. Hymn, który prawdopodobnie był używany w świątyni, także w środowisku prorockim, a autorem przypisuje się, że był Dawid, choć wiecie, że zbiór psalmów powstaje przez wiele czy kilka wieków. Ten psalm powstaje po to, by umocnić wiarę w takie doświadczenie Bożej dobroci. Psalm, który ma wyrazić nadzieję i to, że warto się zawierzyć Bogu. Wiemy, że Dawid szuka schronienia przed gniewem Saula. Przeżywa jakiś lęk, yy, obawę. A to wszystko no, jest taką samotnością człowieka, który czuje, że idzie właściwą, dobrą drogą. Wysławiajcie razem ze mną Pana. Szukałem pomocy, a On mnie wysłuchał. Spójrzcie na Niego. No właśnie, spójrzcie na Niego. A rozpromienicie się radością. Jesteście smutni, bo może za mało na Niego patrzycie. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Doświadczyć, skosztujcie i zobaczcie, czyli tym zmysłem smaku, zmysłem wzroku. Tak bardzo wszelki, wszelkimi zmysłami dotknijcie Boga, dotknijcie. Zobaczcie, że On jest wierny, że On ich ocala, że Pan usłyszał i że Pan uwolnił od wszelkiego ucisku. Drugie czytanie, no ponieważ to nie jest niedziela uroczystości Piotra i Pawła, w pierwszym mowa była o Piotrze, w drugim czytaniu to opowieść o Pawle, zresztą taka autobiograficzna opowieść, bo to fragment z drugiego listu do Tymoteusza, rozdział czwarty, wersety od szóstego do dziewiątego i potem siedemnasty i osiemnasty. Autorem jest sam Paweł. Paweł pisze do Tymoteusza, do swojego bardzo bliskiego współpracownika, ucznia, w jakiś sposób no, takie duchowe dziecko, ale także no, jest wychowankiem po prostu i pewnie przyjacielem Pawła.
Jest młodym biskupem w Efezie. Paweł jest już stary, dojrzały, to ostatnie lata jego życia, może sześćdziesiąty czwarty, może piąty rok, kilka chwil przed śmiercią. I prawdopodobnie to jest podczas już drugiego uwięzienia w Rzymie. I ten list powstaje, gdy no, Paweł dowiaduje się, że Tymoteusz przeżywa no, jakieś rozterki, to znaczy jest odpowiedzialny za wspólnotę, w której pojawiają się herezje, w której pojawiają się prześladowania, więc Paweł czuje obowiązek, by przekazać takie duchowe wsparcie, instrukcje, zawierzyć siebie, tą, opowiedzieć o tej przyjaźni między Pawłem i, i Tymoteuszem. Paweł jest założycielem wspólnoty w Efezie. Mamy list do Efezjan, a tutaj list bardzo osobisty do odpowiedzialnego za y, wspólnotę. Paweł mówi: bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem, w dobrych zawodach wystąpiłem. Pod, opowiada krótko, trzema zwrotami, opowieść o całym swoim życiu. Wie, że jest w więzieniu, ale mówi: Bóg jest ze mną. Wyrwie mnie Pan od wszelkiego złego czynu, wyrwany z paszczy lwa. Pan stanął przy mnie, Pan wzmocnił mnie. Przez także moje więzienie dopełniło się głoszenie Ewangelii, by wszystkie narody je usłyszały. Paweł rozumie, że jest nagroda większa niż ta ziemska wolność czy bogactwo. Ewangelia świętego Mateusza, rozdział szesnasty, wersety od trzynastego do dziewiętnastego. Ewangelia, y, która powstaje dla Żydów, dla których y, no, Mateusz chce pokazać, że Jezus jest wypełnieniem wszystkich proroctw Starego Testamentu, całego prawa, które jest prawem Mojżesza, które znajdziemy w Pięcioksięgu. A więc cel jest taki, pokazać, że misja Chrystusa jest nie gdzieś z księżyca, ale jest wpisana w jakąś ciągłość nauczania Izraela i no, że jest wypełnieniem wszystkich zapowiedzi i proroctw Jezusa. Ewangelia pokazuje Jezusa jako nauczyciela, wręcz mocniej jako nowego Mojżesza. I teraz w zasadzie w tym momencie Ewangelii ten rozdział szesnasty jest takim przełomie, dlatego że wcześniej mowa była o cudach, o kazaniach Jezusa, o Jego wystąpieniach, rozmnożeniu chleba, uzdrowieniu i tak dalej, a teraz no, zaczyna się tematyka no, drogi do krzyża, a więc już cierpienia, zapowiedź cierpienia.
Uczniowie są na pograniczu Izraela, okolice Cezarei Filipowej. To jest bardzo symboliczne miejsce. To jest centrum kultu cesarza jako Boga. I tutaj pytanie, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? I teraz mówią Jan Chrzciciel, Eliasz, Jeremiasz, jakiś prorok. A potem jest bardzo konkretne pytanie, a wy, a dla was kim jestem? I Szymon mówi, ty jesteś Mesjasz. Ty jesteś Syn Boga żywego. To są dwa najważniejsze określenia Jezusa. Mesjasz, Chrystus, Chrystus, czyli ten oczekiwany, ale też Syn Boga. To będzie zarzut w czasie procesu Jezusa. A ta Mesjach ben Baruch, ty jesteś Mesjasz, Syn Błogosławionego. Ciekawa jest gra słów, bo Jezus mówi najpierw do Szymona, i to jest jego imię, Szymon. Jesteś błogosławiony, Szymonie, jesteś synem Jony. A tobie mówię, ty jesteś, ty jesteś Piotr. Petros. Na te Petra oikodome somu ten eklezjan. Petra. Na tej skale. Nie było takiego imienia. Ciekawe. Tak jakby ktoś nazwał mnie Cegła. Nie ma takiego imienia. Ale to jest pewien pseudonim, jakaś, jakieś nowe imię, które daje Piotrowi Jezus. I dalej symbolika, którą tutaj słyszymy, Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, klucze domu Dawida. To pochodzi z Księgi Izajasza, z rozdziału dwudziestego drugiego, werset dwudziesty drugi. Czyli upoważnienie wspólnoty do tego, by nauczać i by rozstrzygać kwestie moralności, doktryny, nauki. I Piotr ma wiązać i rozwiązywać. To odpuszczanie grzechów, ale też jakieś zobowiązanie. Zwiążesz, to będzie związane w niebie. To, co na ziemi, masz taką moc, że to, co zwiążesz, będzie związane, to, co rozwiążesz, będzie rozwiązane. Zobaczcie, że podstawą Kościoła jest wyznanie wiary w Jezusa. Najpierw jest, kim dla ciebie jestem. Nie, czy masz zdolności, nie, będziesz świetnym dyrektorem. Nie, najpierw jest, kim dla ciebie jestem. Podstawą dla bycia pasterzem, dla bycia częścią Kościoła jest uznanie, On jest Mesjaszem. Od odkryć prawdziwą tożsamość Jezusa, a nie tylko jakieś za i przeciw tego, żeby Mu towarzyszyć.
Władza, którą daje Piotrowi Jezus, władza apostolska, której częścią jest dzisiejszy Kościół i sukcesja apostolska i postrzeganie biskupów w diecezjach. I tak też dzisiaj, w tej niedzieli, papież nałoży paliusze nowym metropolitom, pośród nich także na naszemu biskupowi Warszawy i, i biskupom Szczecina i Poznania. Władza pochodzi od Jezusa, ale ona jest po to, by budować wspólnotę, a nie dominować. Bardzo to ważne, by tego nie zgubić. Te teksty są takim zaproszeniem do tego, by opowiedzieć się jasno za wspólnotą, wyznać wiarę w Chrystusa i zaufać, że pomimo przeciwności Pan Bóg prowadzi Kościół i Kościół jest miejscem, jest rodziną, gdzie wszyscy razem możemy spotykać się z Jezusem.